Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, 26.09.2025, 23:10. Przygotowałem Wam, tak jak mówiłem w poprzednim filmie, jak zapowiadałem, 10 spotkań wybranych przeze mnie na weekend. Miały być z krótką analizą, ale powiem Wam szczerze, zaczyna mnie chyba rozkładać jakieś przeziębienie, szczypie mnie gardło. Ostatnio pływałem 2 godziny w wodzie na zewnątrz, że tak się wyrażę, a było 13 stopni i chyba się trochę dorobiłem, więc gadanie sprawia mi pieczenie w gardle. Także tym razem będzie bez tak zwanej analizy, ale postaram się, żeby za tydzień już było wszystko tak, jak miało być. Słuchajcie, na szybko 10 meczy wybrałem dla Was i bardzo Was proszę, dajcie znać w niedzielę czy tam w poniedziałek pod tym filmem w komentarzach, jak te typy wyszły, będę wdzięczny. Słuchajcie, pierwszy mecz Djurgården Sirius, stawiam, że Djurgården, który jest po prostu silniejszy, ten mecz wygra. Następny typ Newcastle United Arsenal, mój typ zdecydowana wygrana Arsenalu. Atletico Madryt kontra Real Madryt, derby Madrytu. Według mnie, z tego co Wam wiele razy pisałem na Signalu, dla mnie to Atletico teraz jest słabiutkie i ono nie gra na miarę swoich oczekiwań, więc stawiam na Real Madryt, ale że jest to derby, postawię z opcją remis, nie ma zakładu. Leeds United, bardzo słaba drużyna kontra Bournemouth. Stawiam, że Bournemouth wygra, ale zabezpieczam się opcją remis, nie ma zakładu. Kolejny mecz Barcelona kontra Real Sociedad. Słuchajcie, ponad 30 lat oglądam piłkę nożną, jak wiecie, były takie kluby galaktyczne typu Ajax, który wygrywając 6-0 dalej cisnął drużynę i wygrał 8-0. Były inne kluby. W tej chwili Barcelona gra według mnie kosmicznie i takiego przeciwnika jak Real Sociedad powinna po prostu zdemolować. Stawiam, że Barcelona wygra przynajmniej dwiema bramkami. To jest handicap minus 1,5. Kolejnym moim wyborem jest mega słabiutka drużyna Lecce kontra Bolonia. Stawiam, że Bolonia ten mecz wygra. Freiburg kontra Hoffenheim. Freiburg to jest drużyna, którą stawiałem od dawna, że ona w końcu musi odpalić i odpaliła, i stawiam w tym meczu zdecydowanie, że wygra Freiburg. Lille, Lyon, ci co są w akademii to wiedzą, że są takie pary drużyn, które wiele, wiele, wiele razy dały mi wygrać i były w tych meczach remisy. To jest, no, wiele razy mówiłem o tym, nie będę powtarzał, żeby tych kursów nie zaniżali. To oczywiście nie oznacza, że w każdym meczu Lille-Lyon będzie remis, ale stawiam, że akurat teraz remis pasuje idealnie. Stawiam w tym meczu na remis. Kolejny, przedostatni już typ, Everton West Ham.
Ciężki mecz, ale myślę, że Everton przechyli to na swoją stronę i ten mecz po prostu wygra. I ostatni mecz, słuchajcie, Corinthians Flamengo. Flamengo gra świetnie. Stawiam, pomimo tego, że jest to dwójka, że Flamengo ten mecz wygra. Dajcie znać, tak jak Was prosiłem na początku, w komentarzu po tych meczach, jaki jest wynik. Będę Wam wdzięczny. Ja być może nie będę miał czasu, żeby to wszystko prześledzić, ale zobaczymy. Liczę na to, że większość tych meczy skończy się naszym zwycięstwem i te moje prognozy się sprawdzą. Jeśli Wam się ten film podoba, chcecie takie prognozy w tygodniu czy na weekend, dajcie łapkę w górę, będzie mi miło i będę wiedział, że ktoś z tego po prostu korzysta. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, strzałeczka, cześć.